Jo, siemanero, z tej strony Aroj, a to jest Inżynieria Ciała. Dzisiejszy filmik zacznie nową serię filmików, które będą się nazywały Akademia Inżynierii Ciała. Czyli coś merytorycznego ode mnie. Zacznę poruszać takie treści, o których mam nadzieję za wiele nikt nie wspominał. A jeśli ktoś wspominał, to powiem to po prostu po swojemu. Słuchajcie, na pierwszy rzut dzisiaj idzie tut. Co to jest tut? Coraz częściej właśnie na siłowniach słyszy się: słuchaj byku, nie masz zakwasu, to wydłuż sobie tuta, zobaczysz kurwa jaką będziesz miał pompę, jakie będziesz miał zakwasy. O co chodzi? Tut, z angielskiego skrót time under tension, czyli czas pod napięciem. Cokolwiek to znaczy, tak? A co to znaczy? Właśnie, żeby było łatwiej, wyobraźmy sobie, że jest poniedziałek, mamy Kowalskiego, który idzie na trening, idzie na trening klatki, wiadomo, w poniedziałek robi się klatkę. Kowalski robi sobie dziesięć powtórzeń stokilogramowym ciężarem. Yy, wiadomo, każdy ruch dzieli się na dwie fazy. Jest faza koncentryczna i faza ekscentryczna. Faza koncentryczna, przypomnę Wam, jest to ruch właściwy, ruch pozytywny. Przy wyciskaniu na klatę jest to ruch wypychania do góry. Nasze przyczepy mięśniowe się do siebie zbliżają, następuje wydech. Ten ruch u Kowalskiego podświadomie, bo on nawet nie wie, że to robi, trwa sekundę, jest szybki i dynamiczny. Ruch powrotny, ruch negatywny, nazywany ruchem ekscentrycznym, jest u Kowalskiego troszeczkę wolniejszy, trwa dwie sekundy, w tym ruchu następuje wdech, przyczepy mięśniowe od siebie się oddalają. Ok, czyli jeden trwa sekundę, drugi trwa dwie sekundy, daje nam to trzy sekundy. Mamy, tak jak wspomniałem wcześniej, Kowalski robi dziesięć powtórzeń, czyli całość to jest trzydzieści sekund. Tutaj napiszę teraz, powinno się pojawić trzydzieści sekund. Ok, trzydzieści sekund to jest właśnie nasz tut. Ok, i teraz jak to wydłużyć? Musimy zrobić to zmniejszyć nasz ciężar roboczy. Naszym ciężarem roboczym było sto kilo. Kowalski dziesięć razy podnosił sto kilo, więc ciężar roboczy to jest sto kilo. Zmniejszamy go do osiemdziesięciu procent tej wartości. osiemdziesiąt procent ze stu to jest osiemdziesiąt kilogramów. Ale zmniejszamy przy tym również ilość powtórzeń. Zmniejszamy ilość powtórzeń e, również do osiemdziesięciu procent. Można siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, zależnie, i zobaczycie, jak Wam będzie szło. osiemdziesiąt procent z dziesięciu to jest osiem, więc wykonujemy osiem powtórzeń osiemdziesiątką zamiast dziesięciu powtórzeń setką, gdzie już mamy pierwszą korzyść. Słuchajcie, robimy mniejszym ciężarem, czyli mniej cierpią na tym nasze stawy. Bardzo dobrze, jeżeli ktoś ma problemy ze stawami. Ok, i teraz tak, jak sobie wydłużyć ten tut? No ja polecam metodę, która nazywa się cztery jeden dwa, czyli cztery sekundy będzie trwał ruch negatywny, ruch ekscentryczny, ruch powrotny. Raz, dwa, trzy, cztery. Na sekundę zatrzymujemy i dwie sekundy ruch koncentryczny. Raz, dwa. Puh.
Czyli siedem sekund cały ruch. Tak jak tam trwał trzy sekundy, tak tutaj trwa siedem. Mamy osiem ruchów, tam mieliśmy dziesięć, tutaj mamy osiem ruchów. osiem razy siedem jest pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć, a więc słuchajcie, dwukrotnie zwiększyliśmy tut przy zmniejszeniu ciężaru i zmniejszości ilości powtórzeń. Zwiększyła się hipertrofia, czyli petarda, no petarda, petarda. E, teraz tak, słuchajcie, jeżeli to jest tak zajebiste i tak fajne, mm, to pewnie można by tak w nieskończoność wydłużać ten tut i hipertrofia większa, mięśnie rosną, bicki pompują. No właśnie, niestety tak nie jest. Można zwiększać tylko do pewnego, e, do pewnego czasu. Ja tutaj teraz narysuję Wam właśnie wykres zależności czasu od hipertrofii. Na dole będzie czas. Panie i panowie, jak to bywało na fizyce, rysowało się takie wykresy. Tutaj jest hipertrofia. Hipertrofia będzie na początku rosła przy wydłużeniu czasu, czyli pyk, ale po pewnym momencie ta hipertrofia zatrzyma się i zacznie spadać. Mniej więcej właśnie stanie się to w okolicach sześćdziesiątej sekundy, słuchajcie. Okej. Dlaczego? Co się wtedy dzieje? No, zaczyna, występuje wtedy coś takiego jak przetrenowanie, zaczyna wydzielać się kortyzol, te mięśnie nie zdążą się nam potem zregenerować, co nie sprzyja hipertrofii, dlatego nie przesadzajcie z tutem. Wystarczy, że tut będzie miał sześćdziesiąt sekund, tak jak powiedziałem Wam, pięćdziesiąt sześć sekund to jest idealnie, o tyle wydłużyć sobie tego tuta. Okej. To by było w sumie tyle. Jeszcze powiem tak dla dodania, że ten trening nie jest dla początkujących, jest to trening dla średnio zaawansowanych, jest to bardzo trudny trening. Już podczas samego wykonywania jest mocna pompa, czuć ból, zakwasy na drugi dzień gwarantowane są. Bardzo bym polecał też, jeżeli robicie wyciskania na klatę, to żebyście to robili z asekuracją, bo wydaje się, że jest tak łatwo i fajnie, aż w pewnym momencie nie jesteście w stanie podnieść sztangi do góry, bo was przygniecie. Dlatego wszystko róbcie z głową, możecie to wprowadzić już od teraz, już od dzisiaj do waszych planów. Nie zmienia to waszych planów treningowych, zmieniacie tylko po prostu technikę wykonywania. Dziękuję Wam ślicznie, to był Aroj, to była Inżynieria Ciała. Mam nadzieję, że Wam się podobało i te merytoryczne treści będę zamieszczał częściej. A jeżeli Wam się podobało, to wiadomo, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, możecie to udostępnić. Bardzo jestem Wam za to wdzięczny. Pozdro and poćwicz!